Witamy Państwa i zapraszamy na spacer z historią. Dziś odwiedzimy miejscowość Węgry, w której znajduje się piękny i tajemniczy dwór. Miejscowość leży w gminie Żórawina w powiecie wrocławskim. Pierwsze wzmianki o niej pochodzą z tysiąc trzysta piątego i tysiąc trzysta dziewiątego roku. Przed drugą wojną światową nosiła nazwę Wangern. Jednym z najciekawszych i najcenniejszych obiektów w Węgrach jest zespół architektoniczny znajdujący się w centralnej części miejscowości. Są to dwa celowo kompozycyjnie wyodrębnione i zamknięte części zespołu pałacu z otaczającym go parkiem dworskim i zespołem zabudowań folwarcznych o zwartej geometrycznej kompozycji. Trudno dokładnie ustalić czas powstania pierwotnego założenia. Z pewnością budowla, którą możemy dzisiaj podziwiać, powstała na bazie znacznie starszego obiektu. Widać to choćby po piwnicach, których powstanie datuje się na piętnasty, szesnasty i siedemnasty wiek. Jedna z piwnic zachowała sklepienie kolebkowe z lunetami z pierwszej połowy siedemnastego wieku. W materiałach źródłowych można odnaleźć informację, że pierwszy dwór powstał w osiemnastym wieku, a około tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku został przebudowany. Nadano mu wtedy cechy neogotyckie. Generalna przebudowa miała miejsce w roku tysiąc dziewięćset piątym. Obiekt przeszedł znaczące remonty w kolejnych latach i w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Współcześnie na bieżąco jest remontowany i modernizowany. Zespół architektoniczny w Węgrach jest urzeczywistnieniem marzeń wielu ludzi o pięknym i romantycznym dworku. Jest to przykład architektury eklektycznej w naiwnym stylu neogotyckim. Uwagę przykuwa cylindryczna, romantyczna wieża stanowiąca część budynku, mieszcząca klatkę schodową oraz wejście dla służby. Budynek zbudowano na planie prostokąta. Zbudowany jest z cegły na kamiennej podmurówce. Posiada trzy kondygnacje. Nakryty jest czterospadowym dachem z lukarnami. Drzwi wejściowe obramuje stylizowany portal z tympanonem zdobionym motywami florystycznymi i kolumnami bogato zdobionymi stiukowymi pędami. Całość wieńczą stylowe latarnie. Pomieszczenia prywatne właścicieli znajdowały się na pierwszym piętrze. Była to najbardziej reprezentacyjna część budynku. Do dziś sale pierwszego piętra przykrywają stropy ozdobione oryginalnymi stiukami. Służba ulokowana była na drugim piętrze.
Na najniższej kondygnacji znajdowała się kuchnia oraz spiżarnia. Założenia dworskie uzupełniała w dwudziestym wieku powozownia i garaż. Elewacja zdobiona jest lizenami, czyli płaskimi pionowymi występami w murze zewnętrznym, charakterystycznymi dla budowli romańskich, ale również neogotyckich. Stiukowa dekoracja tworzy zarys gotyckich ostrołukowych okien. Elewacja ogrodowa wzbogacona jest tarasem, z którego podwójne schody prowadzą do ogrodu. Przy pałacu znajdują się pozostałości romantycznego parku ze starodrzewiem z dziewiętnastego wieku. Po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku budynek zostaje znacjonalizowany. Przez pewien okres w pałacu funkcjonował punkt dla repatriantów z Francji, którzy w oczekiwaniu na przydział domów spędzali w nim po kilka miesięcy. Z czasem budynek przystosowano do potrzeb szkolnictwa. Obecny układ funkcjonalny dostosowany jest do potrzeb szkoły podstawowej i punktu przedszkolnego. Jednak wyraźnie widać charakter rezydencjonalny wystroju i układu wnętrza, co sprawia, że dzieci uczące się w tym budynku mają warunki zupełnie wyjątkowe w porównaniu z innymi szkołami. To piękny i romantyczny obiekt, stanowiący interesujący zabytek.